Się chłopcy przeliczyli.
Ja to w ogóle jestem zardzewiały, jeśli chodzi o PvP, nie? To jest strasznie zardzewiały. Jakoś tak.
No i wszystkich, i wszystkich.
Dawaj tego, dawaj, dawaj gościa, no. Dawaj gościa.
Dawajcie, wybiegamy w niego.
Dobra, jedziemy, słuchajcie, z tym dolnym jak coś tutaj pacjentem. Jedziemy, jedziemy od razu. Jedzie zdaczek, jedzie zdaczek, jedzie zdaczek, jedzie, jedzie, jedzie. A już nie mam tych, niestety, zdaczków. Dobra, to słuchajcie,
Tak, pada.
każdy we własnym zakresie będzie musiał tutaj ten, PZ sobie zbić w czego, no. Każdy we własnym zakresie PZ musi zbić, jak coś, tak żeby nie było na odcinku. Także bierzemy SD-czki, tam wracamy do nich.
To wychodzimy normalnie do ten?
To może wyjść po prostu, PZ musicie zgubić sobie, no.
Do...
Odhaczają, ja mam to jednego. To oni w pięciu w ogóle to biegają, spoko. To jest ich więcej nawet, zobacz. To jest ich więcej. <clears throat> Teraz SD-czki weźmiemy i tyle, no. To są jakieś 65 levelki. Żyjesz teraz? No ja bez SD-ków nic nie zrobię jakby, nie? Muszę mieć SD-czki w sumie. Jeśli oni tu chcą się balić, także ja minutka i...
O kurwa.
Oni to jest to, widzisz? Jakieś dwa teamki są w ogóle.
Wyjebali mnie, wyjebali mnie.
Dwa teamki są jakieś, no.
Tak, szukają, idą po mnie, idą po mnie już.
Nie no, trzech stoi tutaj jakby, nie? Trzech stoi przy wodzie.
Idą, mam go, mam go, mam go, mam go. Jeden się wywalił już, ty.
Już ten. No tutaj ciężko na tych ograch się biega, to małe levelki są, nie? To ogry biją. To jest waste'owanie się bieganie po tych ograch jakby, nie? Spore waste'owanie się. Także wiesz, no sami rozpętali wojnę, ale tutaj będą się wastowali mocno.
To jest.
Czy PvP się skończyło w tej gierce? No zależy gdzieś tam, wiesz, no to głównie zależy od twoich umiejętności, jeśli chodzi o PvP. Coś tam na pewno zrobisz, jakby na tych małych levelkach to na pewno widzisz. Czy SD-czka dokleisz, czy jakieś Magic Wallka rzucisz, cokolwiek innego gdzieś tam i tak dalej. No, opcja jest duża jakby, nie? Zależy gdzieś tam. Pamiętaj, że jak biłeś to na przykład gościa, który na PvP nic nie gra, ja jestem graczem PvE i tyle, nie? 100%. Ja tutaj mogę sobie maraton robić i tak dalej, ale ja PvP nie, w Tibii nie lubię jakby, nie? Ja nie jestem fanem PvP w Tibii. Nie wiem, World of Warcraft PvP bardziej, ale w Tibii PvP to wiesz, to są raczej spokojne. Dawaj, dawaj tym beczkiem, jedziesz, jedziesz. No spokojnie, to już to na tym levelku to spokojnie.
Ja patrzę na droidę, czy on mnie siocha, czy on mnie nie siocha.
A, okej, dobra, dobra.
Ja patrzę na partylistę, nie?
Sprawdzam droida najpierw.
Ogólnie to tak staram się na żółtym ciesiaku.
Mhm. Mhm. <laughs>
Ale tak jak mówiłem, chłopaki, miejcie na mnie poprawkę, nie?
Poprawkę?
No, wiadomo.
Dobra.
Nikt nie gra nie gramy na spinach jakoś.
No to tak, w środę wyszedł, no, Sewerek.
Chłopie, ja przed chwilą wszedłem na wyrmy z gościem, zabiliśmy 3 wyrmy, a ten mówi, ja wziąłem 30 potów, już spaliłem 50 i on mówi, że mu się nie opłaca hancić, nie?
Mm.
Do dołu, do dołu.
Dobra. Tu bombeczkę, jak ktoś chce rzucenia i na środku bombeczka i tutaj na przejściu, że się tam...
Musisz mnie leczyć bardziej, no.
O kurwa.
Dopiero co zdążyłem powiedzieć.
Zbijcie tą klatę, zbijcie, zbijcie, nie panikujcie, zbijcie. Trzeba pozbierać go.
Sorry, Maria.
No, już trochę lepiej, no.
Jest lepiej? No to dobrze, no to najważniejsze.
Teraz się skupiam, żeby cię na pewno kilnąć, nie? Bo to...
No, na takich levelkach to tutaj zajazd szybko może.
Do dołu, do dołu.
No dobra, no.
Oddasz 100 CC za deskę i będzie git i cię wybaczę.
<laughs> Oj, ty rzucasz druidkiem te fer bomby, czy nie? Rzuć sobie tutaj bombę.
No, jeszcze.
Tutaj zawsze bomba musi być.
Dobra.
Zawsze bombeczka musi być.
200 tibia coinów i będzie git.
Się ceni dobrze, no.
O, stawka wzrosła.
A ile było?
Tak, jak się ceni.
A ile było? A, to 100, dobra. No, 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 no.
Jak się ceni.
Wow. Cooldown był, exhaust.
No.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Slowek łapie content dobry, więc
Oj, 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 oj.
na streamku.
Oj, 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 oj.
O, jakiś chłopki.
Bijemy tam się widzę, jakieś chłopy tam się bijają.
No do góry poszedł.
Oj. Druidek, bombeczka jak coś, nie?
Dobra.
Żeby nie było. Uważaj, bo się odpalił jak coś. Daj się tego. Masz zdeczki ten druidem, czy nie? Tak z ciekawości.
Nie, nie mam levela, wiesz?
Nie masz levelka? Okay.
Zabijcie, zabijcie to.
Mhm. Jak coś to ten, jak coś to odpałeczka na tego, nie? Na tego druidka.
Ej, nie mogę cię siochnąć, nie wiem czemu. Mam jakieś adjust your combat settings to attack the player, jak wpisuję siocha.
Stój, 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 blokuj go, blokuj go, blokuj go, blokuj go.
Blokuję, właśnie blokuję, blokuję, blokuję.
Od góry biegnijcie z mobami, od góry, on jest, będzie od góry bieg, od góry, od góry będzie bieg. Już pewnie uciekł pod ten.
Mhm. Mogło tak być właśnie.
Ej, poczekajcie sekundę, czemu nie mogę siocha wpisać, wie ktoś? Mam...
A
No, chyba na środku jest chyba, wiesz? Chyba na środku jest, tak patrzę.
masz PvP włączone?
Co mam podłączone?
PvP.
Nie. Aha, bo muszę PvP, dobra, okej, to musiałem PvP włączyć, żeby mógł cię siochnąć teraz.
A masz... Teraz możesz mi szachać?
Tak. Gdzie wy jesteście? Z Herą mnie zostawiliście.
Lewo, lewo, góra.
Chodź, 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 chodź. My jesteśmy na środku, Slowek.
Mhm. Domyślam się.
Chodź, wybijaj to.
Co tam się, chłopaki, dzieje? Czemu Slowek ktoś gania?
Slowek, ty kogoś ganiasz teraz?
Da, no, no. Co?
Normalnie go tak go dojechał, że chłop normalnie dał tyle od razu.
Właśnie na bombę.
Nie no, bij, bij sobie to.
Na bombę właśnie. O.
No i deska.
<laughs> Aj, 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 aj. Para, para.
Druida szukacie, tak?
Da, no, może być. Aha, aha, aha.
O.
No.
Siemano, soprano. Witam.
Ale czerwony.
Witam. Witam, witam. I już zdróweczko ci kumplu pytam, no. Ale żeś tego Magicola pewnie coś strzelił. Ale żeś tutaj... <laughs> Ale żeś tego Magicala se chłopie rzucił! <laughs> No chłopce, słuchaj, to sam Magicala rzucił. Chłopaki, wy z takim poziomem to se możecie tutaj na, nie wiem, na jakiś tutaj konkurs mojego smyka chodzić, a nie kurde do boba, nie? Chłopie, żeś się sam zajebał. Na swoim Magicallu, na moim puszu, nie? <laughs>
Masz ten? Plecak tym? A ktoś się na... A, tamten chłop się na mnie odpalił. Tamten, co Patrycjusza chciał dojechać.
Gdzie się odpalił?
No tam, na tych schodach.
Everybody. On w trzech mnie teraz jadą, tak? W trzech mnie jadą, dobrze. To zmienia postać rzeczy teraz.
A nie, ja nie mam health potionów. Gdzie ja idę?
Też mam mało.
W trzech mnie jadą, tak? W trzech mnie jadą, tak? Dobrze.
A, ten obsrany Gargamel właśnie tam Slowka dojeżdża.
Może być.
No ja ci tam nic nie pomogę tym knajtem.
Mówisz? Ja tutaj też.
Chyba, żebym podbił od tych, od Falconów z tamtej strony.
Typowy Knight, nie?
Ciężka sprawa, no. Trzech tutaj, no, na takich levelkach. O. Tam trzech było, jeszcze dwóch. To dużo ich w sumie, nie? To jest jakiś cały teamek tak naprawdę, bo tak mieliście, dwóch mieliście na Hero Cave'ie, dwóch tak naprawdę Magicalowało, jeszcze ten dobiegał jakby, nie? Sporo ich tam jest, tak szczerze powiedziawszy, no. Dobra, jest tutaj. Ja, wy macie dużo levelki, kurczę już, no. Ja to bitki miałem teraz ostatnie godzinkę, także cały czas biteczki praktycznie, cały czas. Druidowie resa wbili, <laughs> także.
Jak to się stało? Jak to się stało?
Jest co, no druid ferbombkę rzucił i zaczęli padać po prostu. Chyba z 5-6 fragów zrobił na tej bombie, tym druidem. No, oni tam w 6-7 biegają chyba z tego co widziałem, także to jest jakiś teamek. Typowo.
A oni jakby bejtują pod firebombę, czy o co tu chodzi?
Wiesz co, no jak masz czaszkę i potem wiesz, masz yellowkę, no to jak padniesz na tej bombie, no to masz skulę i tyle, nie?
Zgadza się, no dobra.
Także dobrze, dobrze, no. To jest, słuchajcie, z Pajotkiem ze Stroinem aktualnie gramy, no. Z Pajotkiem ze Stroinem. Day trzeci. Dzisiaj ta, no. To chyba pierwsza deseczka, nie? Potem też tak bliziutko było nawet.
Te miśki to mają takie jebnięcie czasami, no. Jakieś łeczki, nie łeczki. Żeby nie mówić. Kurde, wolny ten Harek jest. To jest największy problem właśnie, że ten Harek jest, powiem wam czasami tutaj mocno wolny. Nie mam bombek chyba, nie? Żadnych. 10! Oczywiście, słuchajcie, idziemy, no. 9. 8. 7. Pada Pajotrek! Pajo!
Ja p***ole!
Padł! Patrz! Bochy poleciały! O k***a, zobacz, psu poleciało, nie?
Le mnie pozbieraj, b***a, zaraz jechaj.
Zobacz. Czekaj. Ale to czemu on bomby nie rzucił ani nic? Chłopie. To jest grane. Czekaj. Wiem ci to. Masz ten strojny bombkę jakąś? Ale to strojny padł!
Czy dlatego pęta.
A to strojny, myślałem, że papajo pada.